I suppose it's because you're all excited, said Marilla with disapproval. Sit down on the chair and try to calm yourself. I'm afraid you both cry and laugh too easily. Yes, you can stay here, and we will try to teach you the right things. You must go to school, but it's only two weeks of vacation, so you'll start when it opens again in September. What should I call you? asked Anne. Shall I always say, Miss Cuthbert? Can I call you Aunt Marilla? No, you'll call me just Marilla. It sounds awfully disrespectful to just say Marilla, protested Anne. I guess there'll be nothing disrespectful in it if you say it with respect. Czy czytanie książek pomaga w nauce języków obcych? Zapraszam. Cześć wszystkim, witam na moim kanale językowym, na którym mówię o różnych językach, a dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o tym, jak czytanie książek pomaga w nauce języków obcych. Na pewno lubicie czytać książki w wolnym czasie, tylko tego wolnego czasu nie zawsze mamy wystarczająco dużo. Ja też go nie mam dużo, więc kiedy już coś czytam, to jest to przeważnie coś w języku obcym, najczęściej angielskim. Czyli podwójna korzyść. Nie tylko spędzam miło czas czytając interesującą książkę, która ma wciągającą fabułę, tak? ale też trenuję język. Poznaję nowe słownictwo, nowe struktury gramatyczne, więc czytanie książek to bardzo ciekawa forma nauki. Jeśli chodzi o mnie, to moim ulubionym gatunkiem są thrillery, kryminały, czyli książki, w których jest jakaś tajemnica, zagadka. Uważam, że te książki najlepiej mnie wciągają i bardzo dobrze mi się je czyta. Moją ulubioną książką tego typu jest The Silent Patient. Dajcie znać w komentarzach, czy czytaliście tę książkę i czy wam się podobała. Według mnie spełniła swoją rolę, bo mnie zaskoczyła, nie spodziewałam się takiego obrotu sprawy. Polecam The Silent Patient. Kiedyś dość sporo podróżowałam pociągami i zawsze wtedy miałam książkę i ołówek w torebce. Lubiłam czytać i podkreślać nowe słówka, zaznaczać ciekawe struktury gramatyczne albo po prostu wyłapywać interesujące cytaty. Później, kiedy miałam wolną chwilę, przepisywałam je do zeszytu. I uwaga, nie tylko pojedyncze słówka, czyli słówko angielskie i tłumaczenie na język polski, ale przepisywałam całe zdanie, żeby mieć ten kontekst, w którym to słowo znalazłam. I dzięki temu pamiętam lepiej, że, aha, wiem kto to powiedział, wiem kiedy to słówko padło, tak? Kontekst pomaga mi zapamiętywać to lepiej. No a co z wyborem książki, bo to też nie taka obojętna sprawa. Jeżeli wybierzecie książkę, która jest zbyt zaawansowana dla Was, to czytanie jej nie sprawi Wam radości, bo nie będziecie rozumieć. W większości tego, co czytacie, to musi być coś po środku, czyli treść, która jest wam nowa, bo chcecie się nauczyć nowego słownictwa, ale też na tyle znacie język, że dacie radę przeczytać tę książkę i wiecie, o co w niej chodzi. Po co czytać coś, czego kompletnie nie rozumiemy? Wtedy nawet kontekst nam nic nie da, bo my tego kontekstu nie potrafimy zrozumieć. Jeżeli chodzi o ten fragment książki, który słyszeliście na początku tego filmiku, to pochodzi on z ani z zielonego wzgórza. Tak, ta powieść, słynna powieść Anne of Green Gables, to konkretnie jest adaptacja tej powieści. Czyli książka została napisana w taki sposób, żeby słownictwo było dostosowane do konkretnego poziomu. W tym przypadku jest to poziom B1 B2, czyli taki no już dość zaawansowany, średnio zaawansowany co najmniej. Yy, więc wydawnictwo Edgard proponuje wam tego typu rozwiązanie, że nie musicie zastanawiać się Hmm, czy ta książka to odpowiedni poziom dla mojego poziomu języka? Czy ja dam sobie radę? Będziecie wiedzieć, bo mniej więcej macie określony ten poziom już na okładce. Okay? Czyli sięgacie po taką książkę, która odpowiada waszej wiedzy. Yy, książek jest masa, są przeróżne. To nie musi być yy, Ania z Zielonego Wzgórza, to może być jakakolwiek inna książka. Możecie sięgnąć po adaptację książki dla dzieci, wtedy słownictwo będzie na pewno prostsze. Możecie sięgnąć po jakiś bardzo zaawansowany kryminał? Pewnie, że tak. Jeżeli chodzi o całą ofertę wydawnictwa Edgard, to zostawiam Wam link na dole w opisie. Wejdźcie, przejrzyjcie sobie. Są to książki językowe i to nie tylko do nauki języka angielskiego, ale też kilkunastu innych języków. Ja sama w domu mam przeróżne książki tego wydawnictwa, więc polecam, polecam, bo można się dużo nauczyć. A przy okazji mam dla Was niespodziankę. Do końca roku obowiązuje promocja, czyli jeżeli wpiszecie kod Ania, tam w tym okienku kod promocyjny, to macie 10% zniżki. Do końca roku, ok, więc zajrzyjcie, przejrzyjcie sobie ofertę i wybierzcie książki odpowiednie dla siebie. Do tego filmiku wybrałam właśnie tę książkę, bo dobrze pokazuje to, o co mi chodzi. To, co chcę Wam przekazać, czyli nauka słownictwa w trakcie czytania. Nie musicie sami podkreślać wyrazów, bo są one w treści wytłuszczonym drukiem. Czyli czytając, widzicie już je wytłuszczonym drukiem, pogrubioną czcionką, a ich tłumaczenie macie wypisane tutaj z boku na marginesie. Więc czytając, nie musicie sięgać po słownik, widzicie od razu, co te wyrazy znaczą. A kolejną fajną rzeczą jest to, że co kilka kartek macie ćwiczenia do rozwiązania ćwiczenia yy, odnośnie tych wyrazów, które przed chwilą gdzieś tam przeczytaliście, tak? Czyli utrwalacie sobie podwójnie. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Mniej więcej tyle chciałam Wam przekazać i powiedzieć. Pamiętajcie o tym, żeby czytać książki na głos. Ok? Jeżeli jesteśmy gdzieś w pociągu, to może <laughs> nie mamy możliwości czytać na głos, ale gdy jesteście w domu i czytacie jakąś książkę, to proszę, czytajcie na głos, bo jeżeli czytamy w ciszy, to uczymy się biernie, tak? A jeżeli wypowiemy coś na głos, to uczymy się lepiej, i wydaje mi się, że potrafimy też lepiej mówić. A jeżeli nie jesteście pewni, co do wymowy, nie wiecie, czy właśnie w ten sposób ten wyraz się wymawia, to dobrą metodą jest też śledzenie tekstu danej książki jednocześnie słuchając jakiegoś audiobooka, tak? czyli włączycie sobie w tle hmm, czytaną przez jakiegoś native'a książkę, tak? I śledzicie tekst. I później widząc te wyrazy. Wiecie, jak je przeczytać, bo jednocześnie słuchaliście poprawnej wymowy. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku, ale jeszcze na koniec mam prośbę. Powiedzcie mi, czy bylibyście zainteresowani tego typu filmikami, czyli filmikami, w których ja czytam dla Was jakąś książkę, jakiś fragment książki, a później omawiam słownictwo, struktury gramatyczne itd. Czasami coś powiem o akcencie, ok? Dajcie mi znać w komentarzu. Ok, to uciekam. Dzięki, pa, pa!